Witajcie w dzisiejszym moim nowym pierwszym odcinku na tym kanale, bo <laughs> nie mam słuchawek teraz, bo będę musiał zmienić mikrofon, ustawienia, ale myślę, że będziecie się dobrze bawić na moim kanale. Dzisiaj nie będziemy grali to. Dzisiaj będziemy grali też nie. Tylko zrobimy taką jedną małą rzecz. Pokażę wam taką jedną rzecz na stronie internetowej Google'a. I to nie jest moje, do mojego, tylko teraz odpalamy na odwrót. Na odwrót Google G O O G, tak? Bierzemy coś takiego, mam tak sklepa odpalonego, sorry. Chodzimy i mamy. Tu masz na takie rzeczy. Ja tu w ogóle z tego nie korzystam. Polecam bardzo, bo można coś takiego zrobić. Ma się dużo. Chcecie mieć jakiegoś starego. Co się stało? No, są jakieś aktualizacje. Ej, tego nie było. Zmienimy sobie na czarną. Aha, tylko jedna są skuterkę. Fajnie wygląda na F11. Fajne, fajne. Fajne. I mam taką fajną myszkę, która ma guzik i mogę zmieniać na stronach. Jak chcecie więcej takich odcinków testowania jakichś stron internetowych, które możemy, to jest, też to działa na telefony, nawet ma swoją opcję telefonu. Mamy to na jakimś Windowsie, który moja mama miała. O, mamy jeszcze z tego roku. <laughs> Nie będę mówił. Mamy Bios, Boss, google.com, ładowanie. Lubię ten dźwięk. Dobrze, że nie mam na sobie słuchawek odpalonych.
Nie korzystam z tej popularnej, bo ja się nie umiem. Jak wiesz, jak to odpalić, to mnie poprosić. To mi napiszcie w komentarzu. I możemy nawet napisać mój nowy kanał i Janek Gry G R Gry. Tylko wyszukiwał nam. O, iPhone 2. Nie lubię iPhone'u, ale chyba im chodziło o moje Nintendo 160. Okej. Pokażę swoją twarz na biliony. Na taki żartowałem, na 100 tysięcy pokazuję swoją twarz. Nawet usunąłem i teraz dałem to, by nie widzieliście. Teraz, dzisiaj będę robił dwa odcinki prawie dziennie. I teraz idziemy, dodamy drugi odcinek. Bajo.